Hej, dzień dobry, ho, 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 Merry Christmas! Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj w świątecznym nastroju, dlatego że dzisiaj będzie świąteczny film. Pierwsza część prezentownika. W dzisiejszej części chciałabym Wam pokazać zestawy świąteczne dla niej, nie tylko w sumie, zestawy świąteczne pielęgnacyjne, a w drugiej części prezentownika, który się, cześć misiu, za niedługo pojawi, będą inne rzeczy, nie kosmetyczne, tak? Nie pielęgnacyjne. Tak, przyszedłeś się przytulić. On tu się czai na te bombki, wiecie? I na te szyszki wszystkie. Zobaczymy, ile Baziek tutaj wytrzyma i czy nie będzie nam przeszkadzał. Ale dzisiaj pokażę Wam zestawy świąteczne pielęgnacyjne. Ja pamiętam czasy, kiedy zestawy kosmetyczne ograniczały się do dezodorantu i żelu pod prysznic, czy tam jakiś perfum, jakiś mydeł i nadal są takie zestawy świąteczne, ale już dzisiaj mamy więcej marek, lepsze te zestawy, także pokażę Wam, co mam tu, co dzisiaj mam. Są to prezenty, które dostałam od marki Cosibella, która jest partnerem tego odcinka, więc to są propozycje od Cosibelli dla mnie. Ja jeszcze nie otwierałam tych rzeczy, także Wam pokażę, co jest. Jeżeli <laughs> chodzi o Cosibellę, no to jest oczywiście, jest to drogeria internetowa. Ja we wrześniu w moim filmie z pielęgnacją wspominałam Wam o zniżce na konsultację z kosmetologiem, także nadal ta opcja jest dostępna, więc jest minus 50% na profesjonalną konsultację z kosmetologiem, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jakich kosmetyków używać i czy Wasza pielęgnacja jest spoko, zanalizuję Wasze składy z Waszych produktów i wspólnie coś dobierzecie. I mam jeszcze dobrego newsa co do Cosibelli, dlatego że otwierają swój pierwszy sklep stacjonarny w Warszawie, gdzie będzie też gabinet kosmetyczny, więc będzie można też iść, skorzystać sobie i zrobić też będą tam zabiegi. Także bardzo fajna opcja w Warszawie, zostawię Wam adres na dole, bo już nie pamiętam ulicy. Ale tak, zobaczmy, co tutaj mam. Pierwsza propozycja to jest propozycja dla włosomaniaczek. Ja nie jestem włosomaniaczką, aczkolwiek zagłębiłam się bardziej w ten temat i Omo kocham, uwielbiam, a jak idzie Omo, no to Anwen, kosmetyki Anwen bardzo lubię. Trio odżywek do włosów wysokoporowatych, uwielbiam, moje włosy naprawdę to lubią. I tutaj mam zestaw trzech produktów i to jest jedyny zestaw, który tak jakby nie jest w jednym pudełku, tylko po prostu skompletowane trzy rzeczy. I po raz pierwszy widzę to na oczy, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. Jest to intensywna kuracja proteinowa do włosów w ampułkach. To jest taka mała ampułka, ale dość dużo tu jest i tych ampułek jest 4 i tego produktu nie powinno się używać częściej niż co 2-4 tygodnie, także wystarczy Wam to tak naprawdę na parę miesięcy i to się nakłada na umyte i osuszone włosy.
Nakładamy tą ampułkę na całość, albo czepek, albo turban, podgrzewamy ciepłem suszarki, trzymamy 30 minut i spłukujemy. Spłukujemy? Czy to jest napisane, że się spłukuje? Spłucz produkt letnią wodą i domknij odżywką emolientową. I to jest właśnie też bardzo ważne, jak robicie OMO, żeby zawsze zakończyć wszystko emolientami. Więc jak macie odżywkę humektantową albo proteinową na początek, mycie włosy i później zawsze na koniec jest emolientowa. Także coś takiego. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Tylko też trzeba uważać, żeby tych włosów za bardzo nie przedproteinować, bo one wtedy będą bardzo... U mnie są tak strasznie sianowate i puszące się. I kolejna rzecz właśnie też z Anwen jest to szczotka do włosów. W ogóle ja bardzo się cieszę, bo Anwen przecież zaczynała swoją historię na blogu i teraz robi super produkty i wow, jaka piękna szczotka! Bardzo ładna, pomysł na prezent. Wiecie, że ja mam swoją szczotkę od 3 lat, moją szczotkę z włosiem naturalnym, ale chętnie spróbuję sobie czegoś takiego i to się nazywa paddle brush po angielsku, po polsku to się nazywa, nie wiem, drewniana szczotka do włosów. Okej. Miło się przeczesuje, wygodnie. Ale w ogóle, wiecie co, ja oglądałam TikToka, że szczotkę nie powinno się używać, szczotki nie powinno się używać w ten sposób, tylko szczotka powinno się trzymać tak i tak czesać. Jest to jakaś włosomaniaczka, która mogłaby potwierdzić tę teorię. Nie drapie i fajnie, fajnie przyjeżdża przez włosy. Zobaczcie, jak ja mam długie włosy, dzisiaj nie mam doczepionych. Excuse me. Szok. Właśnie dzięki OMO. I uzupełniający zestaw, taki mały gadżet, czyli gumka do włosów. Bawełniana scrunchie. Ja kocham scrunchie. Zobaczmy, jaki to jest kolor. Czarna. Bawełniana. Ale ma mocną gumę z tego, co tu widzę. Ale ja niedawno odkryłam Amerykę, że właśnie takie scrunchies i gumki ogólnie bez takiego metalowego tutaj łączenia są najlepsze, dlatego że one nie szarpią i nie wyrywają włosów. I to na pewno też wpłynęło na kondycję moich włosów, bo ja zawsze kupowałam najtańsze gumki właśnie z takim metalowym czymś i to bardzo często wyrywało włosy, więc tutaj się nie łamią, delikatna, miękka w dotyku, łatwo się pierze również w pralce. Także taki zestaw. Kolejna rzecz, jest to bardzo fajny zestaw, który ja już mam i to jest, zobaczcie, zestaw z rolką i guaszą. I to jest idealny zestaw dla osób, które uwielbiają pielęgnację i lubią gadżety. Ja używam sobie właśnie guaszy do masażu, używam sobie tego też pod oczy, jak mam opuchnięte, więc to jest taki, powiedziałabym, klasyk, basic pielęgnacyjny. Ja sobie też trzymam te rzeczy w lodówce i one wtedy są chłodne, fajnie chłodzą, zwłaszcza rano, jak macie problemy właśnie z opuchniętą twarzą, czy wieczorem, jak nakładacie pielęgnację, jakiś krem, to dobrze sobie wmasować te produkty, żeby się lepiej wchłaniały. A to jest, słuchajcie, marka Crystallove. Bardzo ładny prezent, ładnie wygląda. I tu są jeszcze jakieś kryształki.
Kolejny zestaw jest to zestaw od marki Bielenda i te zestawy, które Wam tu pokażę, są właśnie pod moją cerę, czyli pod cerę, która jest tłusta, która jest mieszana, która jest problematyczna. Także tutaj jest Bielenda Professional, nawet nie wiedziałam, że Bielenda ma też serię Professional. I w tym zestawie macie krem normalizująco-nawilżający i specjalistyczne serum seboregulujące, więc tutaj jest krem, który pomaga w regulacji wydzielania sebum, a jednocześnie dba o optymalne nawilżenie. Nie obciąża skóry, nadaje aksamitne wykończenie, od razu poprawiając wygląd i wygładzając strukturę. To chętnie sobie przetestuję, bo mi się już kończy krem, mój ukochany krem, ale na pewno do niego wrócę. O, niacynamid, kwasy PHA, cynk i synkol, peptyd. Więc to jest to serum. I kolejny zestaw jest od marki Dermalogica i ja znam tę markę, w sensie słyszałam o niej, wiem, że jest bardzo popularna w Stanach, tutaj w Anglii też. Natomiast nigdy nic nie używałam właśnie z tej marki. Zestaw Active Clearing do skóry trądzikowej przedwcześnie starzejącej się. Czy to jest jakiś hint? Czy to jest jakaś aluzja, że się przedwcześnie starzeje? Cosibella, mam nadzieję, że nie. Ale tutaj mamy enzymatyczny puder ryżowy przeznaczony do każdego rodzaju skóry. Serum aktywne i kuracja punktowa 2 w 1, zmniejsza stany zapalne oraz likwiduje przebarwienia pozapalne. Okej, no to spoko, też chętnie sobie tego użyję. I ja myślałam właśnie o produktach z Dermalogiki i miałam nawet taką konsultację, nie wiem czy w Debenhamsie albo w jakimś innym sklepie, w jakiejś innej galerii handlowej i właśnie pani mi dobrała cały zestaw Dermalogiki, ale powiem Wam, że to są drogie kosmetyki i nie za bardzo chciałam naraz wydawać tyle kasy, nie wiedząc tak naprawdę, czy to na mnie będzie działać, więc fajnie jest sobie też przetestować taki mniejszy zestaw. Ale co to jest za puder? Co on robi? Rozjaśniający. Wyrównuje koloryt skóry i rozjaśnia przebarwienia. Bardzo ciekawe, to musi być to. I teraz zestaw, z którego chyba się najbardziej ucieszyłam, dlatego że jest z jednej z mojej, chyba ulubionej mojej marki, jeżeli chodzi o pielęgnację, jest Paula's Choice. Paula's Choice, trudno dostępna, ale właśnie w Polsce macie na Cosibelli i tu jest zestaw, widzę, że jest tu też mój tonik z kwasem salicylowym, który jest bardzo często wyprzedany i to jest świetny, zwłaszcza dla osób, które mają cerę taką jak ja, czyli trądzikową, przetłuszczającą się, ale mają też cerę wrażliwą, dlatego że kwas salicylowy jest właśnie dobry dla takiej skóry. O, I love it! Ale się cieszę, bo mam dwa te produkty właśnie w miniaturowej wersji. Jeszcze zanim wyjechałam do Polski, to sobie zamówiłam taki właśnie mini zestaw na Paula's Choice z ich strony, od strony producenta na minus 20%, a tutaj mam dwa pełnowymiarowe produkty, które Wam bardzo polecam. Przede wszystkim to jest właśnie ten słynny tonik, który jest bardzo często wyprzedany i dziewczyny, z głową go też używać, nie używać go codziennie, przyzwyczajać skórę, ale właśnie jak macie takie, po pierwsze wągry na nosie, bardzo I też takie niedoskonałości podskórne. No świetny jest. Z kwasem salicylowym, nie glikolowym. Dziewczyny wrażliwe. Salicylowy. Świetny, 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 świetny. To już chyba będzie moje trzecie albo czwarte opakowanie, bo miałam też te malutkie, nadal mam. Także bardzo fajny. I druga rzecz, którą mam, tylko właśnie w miniaturowej wersji, tutaj mam właśnie duży. To jest taki spot exfoliant, czyli to jest taki krem i to jest problem, bo ja nie wiem, jak tego używać, bo ja to mam i ja to nakładałam jak maskę i do dziś nie wiem, czy to się zostawia, bo nie jest napisane na opakowaniu, także ja sobie tego używam, że nakładam to i tam po 10 minutach zmywam, ale nie jest mi do końca jasne, jak się tego używa, więc jak się dziewczyny znacie, proszę dajcie znać. Exfoliates to reveal younger looking skin. Czy ja to cały czas źle używałam? I to jest też ze Stanów Zjednoczonych. Kurczę, ktoś mi musi powiedzieć, jak tego używać, bo ja chyba tego źle używałam. Czy to się po prostu używa? Nie jest napisane, więc dajcie mi znać, proszę, czy ja tego źle używam. Czy to jest krem i ja go mam zostawić na noc na przykład, czy ja to powinnam zmyć, bo nie wiem. Ale jest to fajne, potem buzia jest bardzo miękka. I na przykład nie podrażnia to, te rzeczy nie, bo ja wiecie, ja byłam fanką z tego kwasu z The Ordinary, ale on mnie podrażniał, natomiast tutaj nie ma żadnych podrażnień, także kocham, kocham i najlepszy prezent. Położę sobie od razu pod choinkę. Kolejny zestaw to jest coś, czego nie znam, też o tym słyszałam i nie wiem, czy ja to dobrze wymówię. Pyunkang Yul. Bardzo fajne opakowanie, bardzo minimalistyczne i tu jest nawet napisane Minimalistic Beauty, więc podejrzewam, że właśnie ta marka się charakteryzuje, nie wiem, czy ona jest koreańska, nie chcę tutaj Was wprowadzić w błąd, ale wiem, że na pewno są tu dziewczyny, które powiedzą mi, także dajcie znać, czy to jest koreańskie. Ja sobie otworzę ten zestaw, jestem jego mega ciekawa. Piękne opakowanie, piękny granat, aż chciałoby się to postawić. I co my tutaj mamy? Aha, rozerwałam sobie. Świetnie, świetnie. Rozerwałam sobie, co to jest. Także sobie przeczytam tutaj. Uuu, tonik. Okej, super, bo mi się skończył tonik. Także coś takiego, ale to jest napisane Essence Toner, czy jakaś esencja. Intensywnie naprawczy krem. Fajnie przetestować sobie takie nowości. Low, aha, nisko, low pH Pore Deep Cleansing Foam, czyli coś tutaj do mycia o niskim pH. Oczyszczające, super. No, bardzo ładnie to wygląda, myślę, że ja bym się ucieszyła. Ja się ucieszyłam, ja się cieszę z tego. Dziewczyny, które lubią pielęgnację, to na pewno się z tego ucieszą. Kolejny zestaw jest to chyba też produkt koreański. Made in Korea, tak, tutaj jestem pewna na 100%. W tym zestawie macie dwa produkty.
I tutaj jest 15 ml tea tree, czyli z drzewa herbacianego kojący krem. I jest oprócz tego serum, 10% z liści drzewa herbacianego i 6 ekstraktów z kiełków. Okej. Chciałoby się wszystko nałożyć naraz, wiecie? No ale... A Calming Gel Cream. Aha, czyli coś takiego. Też fajna sprawa. Od czego by tu zacząć? Testowanko. I kolejna marka, którą kojarzę, ale też nie miałam nic z tej serii, od tej marki. Jest to Medik8. I tutaj jest zestaw do podróży. Travel Light with Medik8 Minis for your perfect getaway. I tutaj mamy, zobaczmy, co mamy. Otwórzmy. Ile produktów? Kremik z witaminą A. Również mamy coś dużego. Micelarny mus do mycia. Ja chciałabym się wybrać do Amsterdamu na parę dni, więc myślę, że mi się to akurat fajnie przyda. O, jeszcze są dwa produkty. Tutaj jest Ice Lips Micellar Cleanse, czyli jest woda micelarna do zmywania. I jeszcze jedna rzecz, kwas hialuronowy, czyli serum z kwasem hialuronowym. Nie znam tej marki, polecajcie, dziewczyny. Jak wiecie i polecacie, to piszcie, czy fajne. Można ze sobą zabrać na weekend i spróbować, bo właśnie te kosmetyki też nie należą do najtańszych, więc można sobie potestować. Made in Poland. Ok, tutaj mamy coś polskiego. Duo Mini Drip and Glow. I to jest marka Olivia Plum. Bardzo, zobaczcie, jakie ładne opakowanie w kwiatki. I tutaj są dwa produkty, serum i serum, serum Drip i serum Glow. Serum Drip to jest nawilżające serum zawierające składnik chroniący skórę przed zanieczyszczeniami oraz szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych do każdego rodzaju skóry. A serum Glow to jest serum rozjaśniające z olejem z dzikiej róży, ekstrakt z aceroli i zielonej herbaty znanych z dużej zawartości witaminy C oraz dodatkiem stabilnej formy witaminy C. Dla osób szukających blasku, nawilżenia i ujędrnienia skóry. Super, też fajny pomysł na prezent. I to się tutaj nazywa chyba właśnie to stocking filler, czyli do zapchania skarpety, więc to może być taki element prezentu, albo po prostu można komuś podarować od siebie coś małego, jeżeli znacie jakąś osobę, która lubi właśnie pielęgnację. Także słuchajcie, to są wszystkie zestawy, które dostałam od Cosibelli, za co bardzo dziękuję. Na pewno użyję dużo z tych rzeczy, ale też myślę, że obdaruję tym swoich przyjaciół. Coś zachrupało. Coś mi się tutaj zachrupało.
O, tu mam jakiegoś kołtuna. Ale Omo bardzo dobrze wpłynęło na moje włosy. Polecam bardzo serdecznie właśnie Anwen Love Forever. O, już się rozczesało. Kilka razy wystarczyło przejechać, widzieliście. A miałam wrażenie, że mam tam jakiegoś dreada. Wow. Jestem już przeczesana, będę zaraz dopielęgnowana, także bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję Cosibelli za współpracę przy tym odcinku. Dziękuję za wysłanie wszystkich tych prezentów. Mam nadzieję, że komuś coś podsunęłam, ktoś się zainspirował, albo może chcielibyście sami dla siebie coś kupić. Jeżeli jest jakiś kod zniżkowy, to oczywiście zostawiam Wam w linku i informacje do tego, jak skorzystać z konsultacji, też będą w opisie. Bardzo dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!